Cześć, z tej strony Impostora, to seria Ale to Ty dzwonisz z podcastu Tsunami z Wanny, czyli kilkuminutowe odcinki łączące inspirację, motywację i złote myśli. Lucy Maud Montgomery napisała: i śmieją się ze mnie, bo używam wzniosłych słów. A jeśli ktoś ma wzniosłe myśli, musi przecież używać wzniosłych słów dla wyrażenia ich. Czyż nieprawda? Ania z Zielonego Wzgórza, jak już się na pewno domyśliliście, jedna z moich ulubionych książek, która, no nie ukrywam, była moim symbolem, moją motywacją i inspiracją do tego, kim chciałabym się stać. Zważywszy na to, że ta książka ma bardzo dużo części, no mogłabym wybierać, które elementy, ciekawe <laughs> epizody mogłyby być tym samym u mnie, ale nie o tym dzisiaj. Słuchajcie, jedna myśl, a właściwie komunikat wraca do mnie jak bumerang od zawsze i zastanawiam się dlaczego, a mianowicie to, że właśnie używam wyniosłych słów. Ale jak już usłyszeliście, wyniosłe myśli wymagają tego. Nie sądzę, żebym miała same wyniosłe myśli, ale jednak lubię to, że język jest formą, z której można w elastyczny sposób korzystać, co mnie bardzo cieszy. I słuchajcie, pamiętam taką sytuację jakoś na przełomie gimnazjum, liceum, kiedy mieliśmy się nauczyć jakiegoś tekstu na pamięć. Mogła to być Reduta Ordona i chyba nawet nią była, albo jakieś fraszki Kochanowskiego. I pamiętam, że siedzieliśmy koło konsoli i ja powiedziałam, no bo ja będę deklamować coś tam, coś tam, czyli pewnie musiało być więcej tekstów do wyboru. I spotkałam się z takim śmiechem, ale takim, słuchajcie, jakbym powiedziała co najmniej żart. I to taki żart stulecia, mniej więcej o sosie Tysiąca Wysp. Zakładam, że moja grupa znajomych raczej oczekiwała słowa recytować, ale ja z tym słowem bardzo, bardzo się nie zgadzam i już Wam powiem czemu. A z pomocą przyjdzie nam PWN, czyli Słownik Języka Polskiego, mój najbliższy przyjaciel. Deklamowanie, moi drodzy, to wyrażanie utworu literackiego wyraziście i z ekspresją, no czyli życie tym utworem, pokazanie go wszechświatu. A recytowanie w pierwszej definicji oznacza wygłaszanie utworu literackiego w sposób artystyczny, ale moim zdaniem przypomina bardziej drugą definicję, czyli wyliczanie, mówienie czegoś z tchem. Bo ilukrotnie w szkole kazano nam się czegoś nauczyć i większość z nas nie ma takiego polotu, żeby, wiecie, ekspresywnie pokazywać te emocje. Po prostu nauczyło się tekstu, wykuło, powiedziało do widzenia, czyli wyliczyło to jednym tchem. Ja natomiast chciałam deklamować, chciałam pokazać te emocje, to, co ja czuję w trakcie tego tekstu. No i zostałam I pamiętam, że to się tak na mnie odbiło, że przyszłam do domu smutna, załamana. Pewnie płakałam dużo. Rozmawiałam z moją siostrą. Nie podoba mi się, dlaczego oni mnie nie rozumieją? Przecież to jest normalne słowo, polskie, nie zagraniczne. To nie jest zapożyczenie, to nie jest wulgaryzm, to jest po prostu słowo. Pamiętam, że usłyszałam, uwaga, złotą myśl, musisz się dopasować. Nienawidzę jej z całego serca. No i pamiętam, że odpowiedziałam klasycznie stuknięciem nogi, że ja tak nie chcę, ja się nie zgadzam. Trzymam się tego dalej. Przykładem jest sytuacja z wczoraj, która zainspirowała mnie do nagrania tego odcinka, bo rozmawiając o jakimś zadaniu użyłam dwóch słów, mianowicie konwenanse i restrykcje. Jaki ty masz wysoki rejestr językowy. I byłam jak... Cieszy mnie to, że ktoś to widzi, ale z drugiej strony to normalne słowo, czego go nie używamy na co dzień. I w ogóle uważam, że język polski jest wspaniałym językiem. I uważam, że jest najpiękniejszym językiem. Pewnie dlatego, że to jest mój ojczysty język i umiem w nim wyrazić więcej emocji niż w języku włoskim, choć się staram. Uważam, że mamy bardzo melodyjny język i to, że mamy te wszystkie o, e. Niekoniecznie po to, żeby mówić przez bibułkę, ale to, że jednak to jakoś tam podkreśla naszą mowę i melodyjność języka. Powinniśmy go docenić tak po prostu. Pamiętam, jak z własnej inicjatywy zaczęłam czytać w ogóle Odyseję na balkonie. To był początek pandemii i stwierdziłam, że do matury i tak muszę przeczytać, a jak mogę ekspresywnie mówić, to jeszcze lepiej jako dla mnie. Nie wiem jak dla sąsiadów, ale ja się dobrze bawiłam. Albo jak czytałam dzieła Szekspira, nie wiem, czy to nie był Hamlet, to były jakieś początki gimnazjum. Hamleta czyta się później chyba. W każdym razie wiem, że to było jakby niedopasowane do mojego wieku i ciotka była w szoku, że ja to tak dla siebie czytam. No tak, bo mam słabość do wielkich słów. Literatura piękna daje tą możliwość. I generalnie myślałam, że jestem taka elastyczna, nie? Że jak ktoś po prostu nie używa tych wielkich słów, to mi to nie przeszkadza. I faktycznie nie przeszkadza, nie bójcie się. Ale jeżeli chodzi o książkę i ona jest jakoś inaczej napisana, albo po prostu jakoś tak mi nie leży, nie dam rady tego przeczytać. I ostatnio poległam na Malcolmie XD. Sam tytuł książki wskazuje, że to nie będzie wysoki ranking słownictwa. No naprawdę książka mnie przerosła. I ja rozumiem, że język sprowadza się do prostoty, ale weźmy pod uwagę to, że jeżeli my nie przekażemy następnym pokoleniom tej takiej wielkości języka, to, że ona może być piękna, że literatura da się czytać i można nią żyć i będziemy po prostu mówić prosto, wręcz bezbarwnie, nasz język stanie się po prostu banalny i prymitywny, a praca tysięcy pokoleń po prostu pójdzie na marne. Czy tego chcemy? A tak na marginesie, czy nie lepiej tworzyć życie na miarę wielkich niźli postów na Facebooku? Z tej strony Daria, a to była seria Ale to Ty dzwonisz z podcastu Tsunami z Wanny. Wielkie dzięki. Cześć! Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie zaobserwujcie TZW. Możecie też wpaść na Instagram Impostora Official, gdzie wrzucam przypominajki o odcinkach. A jeżeli podoba Wam się ta seria, możecie postawić mi kawę. Będzie mi niezmiernie miło. Do usłyszenia, Impostora.